No, hello, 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 tutaj Purple, znów nas dzisiaj będą wszyscy obrażać i się wyśmiewać, a dzisiaj ekipa jest zacna. Od góry polecam Cyberwolf, Dzingis,
Cześć.
Yo.
Diandra i...
Witam.
Tak jest, <laughs> czekałem właśnie na to.
Młoteczka! Ale ja chciałam, żebyś powiedział tak ładnie młoteczka i żebym się jak zawsze przywitała, że młoteczka.
No ale to ładnie wyszło.
Zepsułeś.
I zobaczcie, graliśmy, graliśmy sobie taką rundkę próbną i zobaczcie, kto wygrał.
Zepsułeś moje piękne wejście.
Dzingis wygrał poprzednio i Dzingis teraz z tego tytułu czyta pierwszą kartę.
Dobra, to ja się uczę czytać. Dobrze, że mam córkę siedmioletnią, ona mi tam pokazuje literki, jest okej. Zdecydowanie wolę coś od czegoś. Coś od czegoś.
O Boże, nie.
Ja mam, ale mam tu piękne, kurde, odpowiedzi. Dlaczego ja nie mogłem tu wstawiać?
Jezu, nie, co tu się dzieje w ogóle?
Oddychaj, cyber.
O Jezu, dobra, to będzie boleć.
To będzie boleć.
Dobra, dobra.
Ja już też wybrałam.
Dobra, uwaga. Jesteście gotowi?
Tak.
Tak.
Zdecydowanie wolę sprawność seksualną smerfetki od islamskiej piosenki o miłości.
Tak, tak, czytamy.
Zdecydowanie wolę suche wymioty od zasranej przygody. Zdecydowanie wolę dłoń zakleszczoną w odbycie od Jarosława
O!
O Jezus.
Kaczyńskiego.
Ale ktoś poleciał.
Ja.
Purpose idzie do więzienia!
Ale to nie...
A, zamknął tu kogoś. Zdecydowanie wolę głośny pierd Wacława od gąbki pełnej kocich sików.
Jezu.
Nie no, bez dwóch zdań, moi drodzy, bez dwóch zdań.
Jezu, nie wybieraj tego.
Bez dwóch zdań.
Ja...
Purpose idzie do więzienia!
A.
O matko, ale to ty to wybrałaś.
Chyba ci zdejmą.
E, nie wierzę, że jestem jedynym, który polubił hmm, podczas e, oglądania trudnych spraw.
Dobra. Hmm? Nie. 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 Nie, tu wywalę po prostu.
Wybrałem cokolwiek.
To cokolwiek, to, to, to nie ma, to nie ma nic, dobra.
Nie wierzę, że jestem jedynym, który polubił gobliny, e, złe decyzje życiowe, spółkowanie z cegłą dziurawką, autobus pełen emerytów podczas oglądania trudnych spraw.
Dla mnie bez dwóch zdań już bym tutaj wybierał, ale to pewnie, ale to już te Diandra tam pewnie już tam luka, oko puszcza.
No tak, ja też mam tylko jedno.
Mój cyberku, co żeś wybrał?
Na pewno nie.
Ale to wygra- też bym to
Oj,
A
wybrał.
pomyliłeś się.
nie, no nie, brawo, brawo!
Młoteczka, ja wiedziałem, że jak ona tu wejdzie, to rozwali system.
Młocia i jej bardzo inteligentne odpowiedzi.
No bo miałam dobre karty tym razem.
No dobra, dawaj.
A los ci dobre karty rozdał.
Porno w kinie jest jak podczas...
O matko.
W sumie obejrzałam sobie porno w kinie.
Znaczy nie, jestem grzeczną, porządną osobą.
O Jezu, nie, to będzie straszne, to będzie straszne, ja tego nie, ja tego nie wybrałem, to tylko to są żarty.
Dobra.
Ja, ja was błagam, moi drodzy widzowie, to są tylko jaja, ja tak naprawdę bym tak, tak, tak nie odpowiedział, nigdy.
To. Ta. No na pewno, nie słuchajcie go.
Mhm, my już Purpose wiemy, że dokładnie wybierasz to, co myślisz.
Mm, wy go, wy go, wy go nie znacie, wy go nie znacie prywatnie.
Jezu, nie, <laughs> co ja żem... Da się zmienić to, co ja wybrałem w ogóle?
Mm.
<laughs>
Nie.
Nie.
Mm.
Purpose drugi raz pójdzie do więzienia.
Nie, no to to jest do dupy, no wszystko do dupy, tutaj nie mam.
Oj, żebyś wiedziała, Teraz, teraz to ja dopiero...
No nie, no dobra, niech leci, sorry, przepraszam, ale no durne to teraz jest.
Porno w kinie jest jak moja pochwa podczas dziecięcych konkursów piękności.
Wow!
Straszne. O Boże.
<laughs> O.
Porno w kinie jest jak metamfetamina podczas menstruacji. Porno w kinie jest jak pirackie dziwki podczas sterydów, po których jest tycie i smutek.
Tyl...
Dobrze przeczytałam? Tak.
Tylko ty ci smutek, nie?
Tak, tylko i
Dobrze. E, porno w kinie jest jak truchlały miecz króla Artura podczas modlitwy, modlitw pokutnych i klękania na grochu.
truchlały. Modli.
O bogowie.
Nie, nie, to ja to widzę, to faworyt.
E, oczywiście moja pochwa i dziecięce konkursy piękności totalnie.
No i to Purpose, to Purpose. No normalnie.
<laughs>
Jezu, jestem czerwony jak burak w ogóle teraz.
Jakie marzenia masz, chłopie.
Bo ty jesteś burakiem.
Sama jesteś, weź się odczep.
Ty jesteś burakiem. Moja pochwa
Wreszcie odkryłem maść
Pytaj.
nie robi się wilgotna od konkursów dziecięcych, a twoja tak.
na...
<laughs>
Dobra, słuchajcie, czy, czy ktoś ma odpo- wreszcie odkryłem maść na... Jeżeli ktoś ma odpowiedź ból dupy, to niech rzuci tą kartę, a cała reszta niech ten, to przynajmniej od razu wiadomo, kto wygrał.
Nie, no dobra, czekajcie. No. Masz na...
O Jezu, dobra.
Nie, to.
Jezu, to było straszne w ogóle.
Dobra, to jest, to, to jest, to, to, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
Te dwie odpowiedzi ostatnie były straszne.
Masz na to oczywiście.
Wreszcie odkryłem maść na bycie naprawdę mocno spalonym, na malutkiego konika, na wzwód trwający ponad cztery godziny,
Wow.
Ała!
<laughs>
na kukiełkę Renaty Beger jako pachnidło w samochodzie. Zdecydowanie odkryłem maść na <laughs> małego konika.
Malutki konik.
<laughs> Ja tam bym wzięła na wzwód, wzwód trwający ponad cztery godziny i przy okazji dowiedziała się, gdzie taki kupić.
Zwód. Dokładnie. <laughs> Maść taką chyba bardziej.
Musisz się skontaktować ze mną, ja mam.
<laughs> I wzwód, i maść.
Ja, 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 ci po, ja ci powiem, słuchaj, <laughs> młodzie, ci powiem, że takie pompki produkują dla kobiet, to może i dla facetów, nie?
O Jezu.
<laughs> Trzeba będzie
Dobra, czyta,
Polscy
poszukać.
czytaj.
celebryci są jak...
O! I co my tu możemy... B, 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 B. No i co?
O Jezu.
Nie. Nie, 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 nie. No dobra, to, to, to na sto procent, dobra.
Polscy celebryci są jak lesbijka, która wygląda całkiem jak facet, kolesie, którzy nie dzwonią później do dziewczyny poznanych na imprezie,
To ma sens.
gołąb, który sra tylko <laughs>
<laughs> Mknące autostradą samochody.
zamknącą autostradą samochody.
Zgwałcony pan Tik.
Ała!
Tak. Wow.
No nie, no młoteczka dominacja totalna widzę tutaj.
Gołąb. Dobra. <clears throat> O, to będzie dobre.
Czytasz.
Słyszałem, że twoja córka spała z... No.
Jest tylko jedna odpowiedź na to u mnie w kartach.
Uważajcie na to, co teraz dajecie. Hmm?
O matko.
Hmm? Hmm?
Ja już się boję.
No, ja też.
Hmm? Um, a ja zaczynam medytować. Um, no o dobra. Słyszałem, że twoja córka spała z mówiącym powoli Czesławem Mozil. Yy, spała z Michaelem Jacksonem.
Ała!
Spała z grupą Wesołych Mangus. Spała z podnieconym robotem kuchennym. Nie no, dobra. Mangusty wygrywają.
Ja bym...
To?
Michael Jackson!
Ja bym podniecony robot kuchenny wybrał.
Nie no, ale czajcie to mówiący powoli Czesław Mozil.
Gdyby.
Kto widział kiedyś Mozila mówiącego powoli?
No w sumie.
Ale Dzingis chyba nie wiedział, kto to Czesław Mozil.
<laughs>
Ale wiedziałem, ale nie, no nie, nie, no bez przesady. To miało być śmieszne, a to nie było z, Ma-
Diandra.
Przez co nie mogę spać w nocy.
z Michaelem Jacksonem.
Bo Michael Jackson przecież chodziły plotki, że gwałcił małe dziewczynki, no o to chodziło i chłopców.
Przez co nie mogę spać. No, to tylko plotki.
Przez co nie mogę spać w nocy?
Plotki, plotki też głoszą, że jesteś przystojny, no i co?
No, wybierać. Przez to nie śpicie.
Uuu, to będzie to już.
Przez to nie mogę spać w nocy.
No.
Przez moją kolekcję nowoczesnych gadżetów erotycznych.
Czyja to karta? Ja się tam wybiorę.
<laughs> Wstydliwą historię wyszukiwania, tabletki gwałtu, bolesny wpierdol. Nie no, tylko jest jedna możliwa odpowiedź.
To będzie... O, Dzingis!
Hello. Ja jestem od przyszłego tygodnia w sanatorium w Ciechocinku. Podam ci, młoteczka, adres, nie ma.
Dobra, wpadnę. Wpadnę na masaże.
Dobra.
Za każdym razem, kiedy się masturbujesz, Jezus widzi.
Jezu.
Jezu.
Jezus Maria.
Pamiętajcie, teraz pamiętajcie, że to są tylko żarty. To on widzi.
Jezus Maria. <laughs> Jak ktoś to... A, to młoteczka, to załapie.
A, dobra, tutaj. To też to powinniście załapać.
Za każdym razem, kiedy się masturbujesz, Jezus widzi. Solidny zespół Downa. Rozgrzane do czerwoności stalowe wiertło. Nie!
Eee.
Wąchanie paluchów? <laughs> Scjentologię.
No co, co, co widzi?
Czekajcie, bo, bo ja się zastanawiam między solidnym zespołem Downa a wąchaniem paluchów. <laughs> Co jest bardziej obleśne? Wąchanie paluchów jest znacznie bardziej obleśne.
<laughs>
No dziękuję, dziękuję. Pierwszy punkcik w końcu.
Proszę bardzo.
O matko.
Purpose, a ty co tam wrzuciłeś?
Rozgrzane do czerwoności stalowe wiertło.
<laughs> Ła!
Tak myślałem.
Od czasu hmm, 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 potwornie męczą mnie wyrzuty sumienia.
No dobra, no i teraz tutaj już jest dupa totalna.
Tutaj można naprawdę wspaniałe odpowiedzi wybrać.
No nie ma. No tak, tylko trzeba mieć karty. Dobra, to... To będzie takie, wiecie, bez sensu totalnie, bezsensowne.
Od czasu seksu potwornie męczą mnie wyrzuty sumienia. Od czasu pisania na forum po pijanemu potwornie męczą mnie wyrzuty sumienia. <clears throat> Skądś to znam. <laughs> Od czasu przedwczesnego wy...
Ja myślałam, że to następne <laughs> bardziej znasz niż to pierwsze.
Nie, z tym nie mam najmniejszych problemów.
No bo tak, dokładnie.
Od czasu przedwczesnego wytrysku potwornie męczą mnie wyrzuty sumienia.
Zawsze jest przed, kurde.
Od czasu rzutu monetą przy wyborze preferencji seksualnej.
No chyba, chyba, tak.
Młotka dominacja totalna.
<clears throat> Ale nas tutaj rozjechała normalnie.
Myślałem, że bycie <clears throat> było najlepszą rzeczą, jaką może być, dopóki nie zostałem.
No właśnie. O, czekajcie. Bycie o tym, dobra, dopóki nie zostałem tym.
No.
To jest dobre. To, to wygra.
Też wybrałem.
To, to, to musi wygrać.
Tak, tak. Ty za każdym razem tak mówisz.
To musi... Dobra, dobra, ty tam wiesz co, spójrz gdzie indziej, pod biurko.
A mi nie bardzo przypasowało tym razem.
<clears throat>
No.
Takie sobie.
Bycie w ciąży zostałem wróżbita Maciej.
Słabe.
Bycie wspólnoty żydowskiej mała pszczółka posługująca się łaciną.
Bycie wspólnotą żydowską. No.
Grzybek papy Smerfa zostanie pijanym <laughs> napastliwym gejem. O Boże drogi!
Jest!
O Boże!
No co ty wybrałeś? No wiesz co.
Standardowo, Dzingis, standardowo.
No daj spokój.
Czytaj.
Gdy U S A ścigało się ze Związkiem Radzieckim na Księżyc, rząd Meksyku wydał milion pesos na. Znacie historię? Nie wiem, na co oni wydali, ja wam nie powiem. Zobaczymy, czy kartę wybraliście odpowiednią. <clears throat> Dobra. Gdy rząd U S A ścigał się ze Związkiem Radzieckim na Księżyc, rząd Meksyku wydał milion pesos na depilację genitaliów piłą mechaniczną, na naprawę, na, na naprawdę dobrą wagę piersi, na Jedi, na amerykańskie odludzie. Nie no, bez przesady, od razu wiadomo, co wygrano.
<laughs> No nie, no młotka totalnie tutaj zdominowała, widzę.
<laughs>
Przepraszam, nie chciałam.
No co, no depilację genitaliów piłą mechaniczną dla uchodźców. Dobra, no.
Jestem profesorem chemii, a doktorat robiłem z
No to.
No, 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 no mam takie badziewskie karty, że tragedia.
No ja też.
Dobra, to jest jedyna sensowna w tym momencie odpowiedź.
U mnie też.
No.
A doktorat robiłem z jadalnej bielizny, z Kuby Wojewódzkiego podczas orgazmu, z propagandy homoseksualnej, z tej rzeczy, która razi prądem twoje mięśnie.
I prąd. Mięśnie. Brzucha. Brzucha. Możesz wtedy taniec brzucha robić, no. No, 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 no.
I tak wygram młoteczkę. <laughs>
Wow, dziękuję.
Nie, nie tym razem, Dzingis w końcu.
Dziękuję. Chylę czoła. Chylę
O mat.
Oddałam mu tego jednego punkta, żeby nie płakał.
czoła. Dobra, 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 dobra.
Ale młoteczka wygrywa, bo to jest jej pierwszy raz.
Ty już, ty, ty, ty.
Tak.
Ale pamiętajcie, że,
Tak.
Tak.
że, że, że w odpowiedziach młotki jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent prawdy, także ona cokolwiek wybiera, to już tam robi u siebie w pokoju. Także szkoda, że nie mamy kamerki.
O, to oczywiście, że tak.
Czytaj, młoteczka.
A to to nie są instrukcje, to jest gra tylko.
Czytaj. Dokładnie. <laughs>
Dziwne echo na mojej klatce schodowej powoduje najprawdopodobniej.
No dobra, to już mam też wybór. To jestem ciekawy, jak tam to wiertło rozgrzane, młotka do czerwoności twojej?
To było moje.
<laughs>
Nie, ja tylko swoje genitalia piłą mechaniczną, wiesz.
Ale to wiem, że to było twoje, ale ona sobie też dobiera od nas. Ty myślisz, że ona się zaspokoi tak na chwilę? No, dobra.
<clears throat> Więc te dziwne echo na mojej klatce schodowej powoduje najprawdopodobniej wesoła małpa, która rzuca w ciebie kupą. Uczenie robota miłości.
No.
Uciekające w panice prącie. Wybuch termojądrowy. Ja chcę uczyć robota miłości. Puci, puci, pał, wow. Leci.
Jest!
Aaaa, Purpose!
Nie, Purpose.
O.
Dobra, czytaj Purpose. Czy, czy, czytaj. To mi to.
E, planowy lot do został odwołany z powodu.
Dobra, i teraz tutaj to. Dokąd można lecieć?
Ja bym nie miał na to dobrej odpowiedzi.
No nie mam tutaj. Nie mam tu. Cze, to, do, dokąd? Kurde, no nie mam, nie mam nic! Nie, dobra, no bzdura totalna. Tak, lećmy. No.
Czekamy, Diandra. E, planowany lot do ptaków nielotów został odwołany z powodu policyjnej przemocy.
Już jestem.
Planowany lot do...
Dzingis, bo to chyba jego czasy.
<laughs> Planowy, planowy lot do komórki macierzystej został odwołany z powodu chwytającego za, chwytającej za serce środki. Ojej. Planowy lot do dojrzewania płciowego został spowodowany... Z... Został odwołany z powodu World of Warcraft. Piękne. I planowy lot do brudnego wychodka dzieci... Nie, nie, nie. To po prostu... To, to podbiła internet.
Ja bym wybrała dzieci z rakiem dupy.
Młodzia, jak twój udar?
Ale no przecież to jest tak piękny podtekst, że się w pale nie mieści.
No.
Jakbym mógł to co jest, przestawić alfabet, to bym ułożył i razem.
O matko. Mm, to jest okrutne.
Dobra, mam, mam, mam do tego odpowiedź. Mam do tego odpowiedź, na pewno. O!
No, czy...
Ja random, bo po prostu... Y...
I pewnie tak wygrasz.
No, nie, to totalnie nie.
Ty tam nie, ty tam nie ściemniaj, tylko powiedz, jak udar w wiertarce działa.
<laughs> Bardzo dobrze.
<laughs>
W sumie bardzo dobrze by było, jakby teraz sąsiedzi zaczęli wiercić, bo akurat mają remont, wiesz? <laughs> I używają wiertarki.
A, można byłoby wykorzystać to drżenie ściany normalnie.
O, dobra.
O tak.
O rany.
I przyklejoną zabawkę do niej.
Nigdzie nie jest powiedziane, że nie wykorzystałam, jak wiercili.
<laughs> Tynk, pani się sypie na głowę.
O, ale
A, tamte doznania są lepsze.
Diandra?
coś mi się przywiesiło.
No, dawać, dawać, dawać.
Przywiesiło ci się. To niedobrze.
Dawać, dawać, dawać.
No nic no. My...
Dawać, bo to są moje dwa... O,
Już
O, jest.
jest, od, odwie.
czekamy, czekamy, wskoczyło.
Skoczyło, dało, no, no, dawaj, dawaj.
Cyber.
Super. Czytaj.
Cyber.
Halo?
Zasnął. <laughs> Czekając.
Halo?
Halo, słychać mnie?
Diandra, jesteś...
No jesteśmy, jesteśmy.
No?
Słuchaj, coś mi tylko trzy odpowiedzi wyskoczyły, nie wiem dlaczego
Gdzie byłeś?
No bo są tylko trzy, chyba y, Diandry się nie pojawiła w końcu.
nie mam czwartej. Tak, jakbym mógł
No.
No trudno.
przestawić alfabet, to był, to bym ułożył wstręt do samego siebie i nagość razem. Sztuczną szczękę obrońcy krzyża, różowy kucyk.
<laughs> Żygający tęczo.
Dobra, już, już, już nie muszę więcej czytać.
<clears throat> No.
Ale był jeszcze Whiskas i znak mniejszości.
Nie, wiesz co?
Wtedy go przerwałem.
To mi wystarczy.
To jest pełna oznaka mojej inteligencji, jest dobrze.
No zresztą <clears throat> sztuczna szczęka obrońcy krzyża to jest karta Joker, nie? <laughs> Nieważne co by było i tak by wygrała.
Dokładnie, to jest... I teraz uwaga, coś, kropa, Baśka nie może mieć tylko jednego.
Jezu, mam. Mam. To, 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 to rozwala, to rozwala.
Baśka miała fajny biust. Tara, ta, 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 a, a.
Bo to jest po prostu idealnie pasująca do, odpowiedź.
Wąż w spodniach. Baśka nie może mieć tylko jednego. Stojący bez gaci pan Pio, Piotruś Pan.
Ała.
Baśka nie może mieć tylko jednego. Dwóch karłów srających do wiadra. Baśka nie może mieć tylko jednego. Intymny tatuaż Natalii Siwiec. Baśka nie może mieć tylko jednego.
Karta Ach.
<laughs> No to tutaj idealnie przypasowała po prostu.
Dwóch karłów srających do wiadra. Dobra, o.
Diandra.
Podczas wycieczki szkolnej doszło do... Jeszcze nigdy nie mieliśmy tylu zadowolonych uczniów.
O matko, już wiem, co tutaj...
Ja już wybrałam. To, to musi wygrać. To nawet nie ma, nie ma.
Wybrałaś?
No powiedzcie mi, co mogę robić na wycieczce szkolnej?
Wybrałem, mówię. To nie ma. No.
Picie w samotności, nekrofilia, headshot podczas gry w bierki i alkoholizm.
Najdurniejsze, co mogło być, to ja wybrałem oczywiście, nie? No picie w samotności, wiadomo.
Co tu wybrać i co tu wybrać?
No. No.
No.
No. No. No alkohol, alkohol, no nie, to miało być durne do wybrania, no.
Jest! No ale to, to nie jest durne.
A ja wybrałam zgodnie z prawdą.
No, podczas wycieczki szkolnej doszło do nekrofilii, to było najlepsze.
<laughs> Oczywiście, że tak. Dzingis jakieś wspomnienia z przeszłości, nie?
Pogrzebali sobie, nie? Dokładnie, razem z młotką żeśmy kopali, tylko ją złapali, no. Ja spierdoliłem, no.
Co? Coś ty powiedział znowu?
Uciekłem.
Brzydko powiedział przede wszystkim. Dobra. Sąsiad spod szóstki uwielbia, hmm, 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 kiedy patrzy na niego.
Y...
Hmm, hmm, hmm.
Mm-hmm.
Jak to młotka czyta, to to wygra. <laughs>
Mm-hmm. Mm.
Nie mów hop, ktoś mógł mieć lepsze karty.
No i mam takie... O, to jest dobra. O. Tym. O. Dobra.
O, trudno.
Mocia, wiesz, które moje dzwonię do ciebie.
Dobra.
Dobra.
Więc co uwielbia sąsiad spod szóstki? Może problemu, kiedy patrzy na niego kupa. Okej. Uwielbia alkohol na bazie płynu do mycia naczyń Ludwik, kiedy patrzą na niego konsultanci. Uwielbia skalko- skalpowanie, kiedy patrzy na niego zaspany lew z zoo. Uwielbia liczne rany kłute, kiedy patrzą na niego terroryści. <laughs> Mam rozjazd między skalpowanem, skalpowaniem a licznymi ranami kłutymi.
Wybór należy do ciebie.
Um, no właśnie.
Wybierz mądrze.
Choose wisely.
Może telefon do przyjaciela?
Za, za, za wielką kartą stoi wielka odpowiedzialność.
Pół na pół już jest.
<laughs> Proszę bardzo.
Dziękuję.
Yeah, brawo.
Nie, moje skalpowanie odpadło.
O!
Ale moje liczne rany kłute wygrały.
Podczas ostatniej...
A, ja nie chcę wiedzieć, co ty w domu robisz.
O Jezu, ojeju. Podczas ostatniej orgii twoja żona powiedziała, że woli <laughs> niż rozmowę z tobą. Co twoja żona woli bardziej od rozmowy z tobą? Co odpowiesz, Cyber, i co odpowiesz, Dzingis?
Ja nie mam takiego problemu, bo moja żona jest w pracy, on ma tam swoją na miejscu, także to może być gorsze.
<laughs> Diandra.
Za chwilę będzie przemoc domowa, bo zupa była zasłona.
On już przeprasza z góry, to już jest dobrze.
Dobra. Co ona może woleć normalnie? Dobra, to, to niech będzie. Dobra, dobra. No. Puchowe kajdanki.
Podczas ostatniej orgii twoja żona powiedziała, że woli puchowe kajdanki niż rozmowę z tobą. Prawda oczami szydło niż rozmowę z tobą. Biczowanie niż rozmowę z tobą. Robienie kupy podczas pływania niż rozmowę z tobą.
Dokładnie, Młotka wygrała, to było wiadome.
No i brawo!
To ja!
Młocia, skąd ty brałeś takie karty normalnie tego, no?
Gratulujemy!
Fart początkującego, dziękuję, dziękuję,
Brawo!
Jeszcze to hasło teraz się wyświetliło.
dziękuję.
O.
Piękne. Dziękujemy wam serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się.
No i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia.
Cześć.
Jak widać.
Raz lama, zawsze lama.
<laughs>
Pa, pa,
Cześć!
Yo!
pa.